Yeah. <laughs> Unknown Brain. Marvin Devine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous.
I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I find somebody else to love me one day, yeah. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye. So now I gotta say goodbye.
Dzień doberek. Witajcie. Słuchajcie, zaczynam robić śniadanko. Robię kawę. Robię kawę i śniadanko. Ja mam dzisiaj resztkę makaronu. Z wczoraj została taka resztka, dosłownie pesto, ten pełnoziarnisty makaron, ale bez pesto. I sobie zrobię ten makaron w jajku, a dla Artura mam jeszcze dwie sardelki zostały, także na ciepło z wody mu ugotuję. Zje Artur śniadanko i potem leci. Więc dla niego mi zależy, żeby zrobić szybciej, a ja to tam mam czas. Dobra, kawka. Kawa. Kawa, kawa, kawa. Pochłaniacz. Jajeczka. Okej.
Ja bardzo lubię makaron z jajkiem. Ja w ogóle zresztą na śniadanie to uwielbiam jajka pod każdą postacią. Czy to gotowane, czy <coughs> smażone. <coughs> Wiecie, chleb w jajku, makaron w jajku, jajka sadzone, jajecznica. Uwielbiam. No, ale tak samo jak mam ochotę na owsiankę, jakieś płatki, w ogóle te płatki mam. O, te płatki mam, to muszę je zjeść. Sobie wystawię w ogóle. Jutro na śniadanie będę jadła. Te płatki chciałam dzisiaj, ale stwierdziłam, że jak jest no ten makaron, to muszę to dokończyć, bo z taką resztką to nie będę miała co zrobić, bo to ani dwie osoby się tym nie najedzą, więc bez sensu. No. Wstawiłam wodę na herbatkę dla Artura, ja zaraz będę miała kawę. I będzie pysznie dzisiaj.
Myszka, myszka. Myszka, myszka.
Cześć.
Co robisz?
Dla siebie zrobiłam tą resztkę makaronu, a ty będziesz miał dwie serdelki. Tak.
Razem mieliśmy
A chcesz pół makaronu i jedną serdelkę?
Koła, wszystko razem.
Dobrze. Dobra.
Myszka, myszka.
Dlaczego ty zamknąłeś aparacik jak ja nagrywam?
Ja? Jakiej szafy?
<laughs> Artur się zdziwił, bo nie wiedział, że jest nagrywany.
Myszko, to ja stąd idę. Jak ja wygląda.
Poszedł do lustra się przejrzeć, jak wygląda. Przecież jak on nie może się tak pokazać?
Cisza, myszko.
Ale było, ale było, ale go przyłapaliśmy. Tra-la-la-la-la.
Wszystko to dzisiaj na śniadanie.
<laughs> Więc tak, Artur zarządził, że robimy tak. Po połowie makaronu i po jednej serdelce, tak żeby było sprawiedliwie.
Tak.
Więc okej. Skoro tak, to tak.
Nie, skoro jak mogłaś?
Właśnie. Się Artur nie spodziewał. On czasami, widzicie, ma takie zaćmienia.
Nie mów tak.
Ma zaćmienia.
Jestem ślepa.
Tak.
Sama jesteś zaćmiona.
Ty jesteś zaćmiony.
Jak ja ci zaraz zaćmię, to być zaćmiona.
Ale zapachy, jaka już jestem głodna. A to kawa? Mleko?
Szkoła jesteś zaćmiona.
Okej. Muszę ostrugać imbir, bo Artur dostaje herbatkę z imbirem. Coś mam nos zatkany. Coś, jakiś katar. Też sobie potem strzelę herbatę z imbirem. No, Artur wczoraj jednak wieczorem poszedł do tego Lidla.
Nie poszedł.
Poszedł.
Nie. To nie byłem sobą.
Nie byłem sobą. <laughs> Ale kupił mi 3 malinowe pomidorki. Kupił mi mandarynki, mam tam. I kupił sobie Coca-Colę oraz ptasie mleczko czekoladowe.
I loda.
I loda tego, jaki to był lód KitKat.
Tak.
No,
Ja lubię takie kwiaty.
także słuchajcie, no porażka, porażka z Arturem jest, porażka. Idzie na wieczór, idzie, kupuje, słuchajcie.
Jaka porażka? Ja się nic nie zobowiązywałem nikomu.
No wiadomo, ale to...
Co wiadomo? Ja ci żeby na mnie szalował.
Dobra, tam widzę, że Artur szuka czegoś nam na śniadanie w internecie do oglądania.
No, kawa to jest to. Dobra, widelec, nóż i miodek do kawki. Te zapachy poranne w kuchni. To jest coś pięknego. Patrzcie. No wiem, że dla niektórych kawa na słodko to jest przestępstwo. No ale dla mnie na gorzko to jest nie do zniesienia przestępstwo, więc troszkę miodu albo cukru muszę dać. Dobra. Ja tymczasem mówię Wam papa. Do później. Cześć. Słuchajcie, już jest dość późno. Dosłownie pora obiadowa, ale Artur przyjechał i jesteśmy sprawdzić w ogrodzie, jak tam karmnik. No i wygląda na to, że mało ptaszków przychodzi jeść. I co poza tym? Poza tym wygląda na to, że ptaszki najbardziej lubią słonecznik oraz kukurydzę.
Ja poddaszę kiedyś.
<laughs> I w ogóle kropi deszcz i chcieliśmy się przejść kawałek, pójść gdzieś na spacer, tak chociaż na jakiś godzinny spacer pójść, więc pójdziemy tak szybciutko, ciach, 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 wrócimy do domu i wtedy będę robiła obiad.
How dare you?
Nie wiem, czy będzie coś słychać, <laughs> bo taki wiatr się zrobił, huragan. Leje, pada, znaczy się, nie tak, że nie wiadomo jak leje, ale pada deszcz. Pada deszcz i jest brzydko, ale chociaż godzinkę pochodzimy, najwyżej trochę zmokniemy. No już zmokliśmy, ale to nic. Trochę spaceru w deszczu jeszcze nikomu nie zaszkodziło. Tak już po tych dwóch dniach siedzenia w domu miałam ochotę wyjść na dwór, no bo ile można siedzieć. No trochę
Zobacz, duch. Duch przyszedł na siłownię.
maszyna sama ćwiczy.
Duch przyszedł. Ja nic nie ruszałem.
Tak. Ale wieje. Jak tam? Co tam? Jak ci się podoba ta pogoda?
To chodź usiądziemy, to ci powiem.
Jak usiąść na mokrym? Ale wichura. Mamy pogodę, nie wiem, czy to jest jesień, czy zima, czy wiosna.
Nie no, myszko, jest zima, ale wszelkie objawy pozwalają sądzić, że początek wiosny następuje, nastąpił.
Zima. To słaby.
No i co? I trzeba się zaadaptować do danej sytuacji.
O, ciężko.
I trzeba się cieszyć, że coś się zmienia.
O.
Jedni się boją, że coś się zmienia, inni się cieszą, a inni podchodzą do tego, wiadomo, nie?
A ty się cieszysz, że jest taka brzydka pogoda?
Słowo... A ja się cieszę, że coś się zmienia, że zaczyna się coś ruszać.
A.
Oby tylko, wiadomo, nie było wichury.
No ale jest wichura. <laughs>
No ale żeby nie było takiej...
Takiej, że straty, nie? Że kolejne nieszczęścia.
No, no. Ale jak już wiatr z reguły niesie albo ciepło, albo zimno, nie?
A.
Albo ciepło, albo zimno.
Zimno. To dzisiaj zdecydowanie zimno.
No prędzej czy później musi być ciepło, no.
Jak patrzyłam, słuchajcie, przez okno, to nawet słońce było. I tak sobie pomyślałam, dobra, jak przyjdzie Artur, to się pójdziemy gdzieś przejść, bo już mi tak się nie chciało siedzieć w domu. No ale zanim Artur przyjechał i zanim wyszliśmy, no to po prostu się zrobiło tak, jak jest, no.
A wiecie, że już dzień mamy chyba o godzinę, tak?
Dłuższy, to widać.
Albo może dłużej nawet.
Jest jaśniej dłużej, no. Jest. Widać, widać. O, trochę słońce próbuje się przedostać, ale nie wygra, myślę.
No, jest pięknie, ja się cieszę, oby nie było gorzej.
O, włosy mi się tutaj...
A dalej se damy radę, jak to mówili przed wojną, aby do wiosny.
No. Aby do wiosny, tak jest. Słuchajcie, jestem po treningu. Zrobiłam trening, dosłownie 30 minut takiego ostrego jazzu, że szok. I przyszłam robić szybko obiad. Dlatego, że ma być szybko, to stwierdziłam, że dzisiaj zużyję ten makaron. Kuchnia świata, indyjska, więc sobie wymyśliłam, że zrobię kurczaka z różnymi aromatycznymi przyprawami. Tu jest, wiecie, curry, papryka, no różne, różne, co tam lubicie. I ugotuję ten makaron i będzie to mięsko z makaronem. Z tego się zrobi taki fajny sosik, potem to uduszę, wiecie, zaleję.
Uduszę i będzie taki fajny sosik, go troszeczkę zagęszczę i będzie z makaronem. Dodam tutaj ugotowany makaron i taki będzie dzisiaj na szybko obiad. I po prostu zużyję ten makaron, bo nie bardzo miałam na niego pomysł. A że żadnego sosu takiego indyjskiego nie mam gotowego. Co prawda mam cieciorkę, mogę użyć, ale nie wiem, bo Artur tak chyba nie przepada. Więc jeszcze zobaczę. No i działam dalej. Jednak dodałam cieciorkę. I teraz się to tak ładnie dusi pod przykryciem, a tutaj się już gotuje makaron. No i wyszło takie coś. Już jest dużo zjedzone, dlatego że była siostrzenica moja u nas. My sobie zjadłyśmy, a teraz Artur będzie jadł. Bo Artur po ćwiczeniach, o, i takie właśnie oto coś, ale powiem wam, że pyszne. Pyszne. My miałyśmy jeszcze więcej sosu, a teraz ten sos wsiąkł bardziej w makaron. No ale pyszne.
Czyli dla mnie nie ma oczywiście sosu, tak?
Ale ja ci mogę zrobić zaraz.
I widzicie, co ja mam tą myszą. Wyjadły sos
Wyjadły sos.
i mówią, że wsiąkł.
Okej, zrobiło mi się ciepło. Ogarniam kuchnię. Chociaż w sumie bardzo już mam ogarniętą, ale jeszcze do końca, tylko wiecie, chcę jeszcze umyć patelnię. Postawiam talerze do zmywarki. Artur je obiad. Zjadł resztę, także wszystko zjedzone. Super, cieszę się, że siostrzenica też zjadła, bo ona przeważnie jak przychodzi, to w ogóle nigdy nie jest głodna, ale teraz, że przyszła bezpośrednio ze szkoły, no to była głodna, więc się cieszę, smakowało jej. Ja idę jeszcze, słuchajcie, wyprasować. A co ty tam robisz tak głośno?
Zaznaczam swoją obecność.
Aha, zaznacza swoją obecność. Wszyscy słyszą.
No.
Co mówiłam? No, straciłam wątek. Aha, mam pościel do wyprasowania.
Że kot chce jeść.
Idę wyprasować pościel i mam też do rozwieszenia z jednej pralki, muszę wyjąć, rozwiesić i wtedy idę się myć, a później...
Ja już rozwiesiłem.
Rozwiesiłeś?
Tak.
O, dziękuję. Bardzo miło. No to widzicie, no rozwieszać nie muszę. I wtedy idę się myć oraz montować vlog. No i wtedy myślę, że poczytam książkę, <clears throat> bo już mi nie dużo zostało i tak bym chciała już do końca, do końca, do końca. Już nie mogę się doczekać, jak się zakończy, no. Także, a taka książka, której nie wiadomo jak się zakończy, jesteśmy bardzo ciekawi, to jest najlepsza. No, więc ja uciekam. Wy się trzymajcie ciepło.
Bądźcie tam grzeczni, zróbcie coś, żeby słońce zaświeciło czym prędzej i do zobaczenia jutro. Pa, pa!